Hej siemanko, z tej strony Yandero, to kolejny tygodnik o informacjach oraz nowościach ze świata WoWa. Przypominam wam o streamach w każdy piątek o godzinie 18, link do Twitcha znajdziecie w opisie. Pojawiło się mnóstwo zmian klasowych, które nie są dla mnie za bardzo zrozumiałe, ponieważ za 3 tygodnie dostaniemy patch 11.07, w którym i tak dostaniemy mniejsze i większe zmiany do klas. No ale jak są, no to je omówię. Ale a propos właśnie tych zmian w klasach, to na moim kanale pojawiła się ankieta dotycząca przedstawiania tych zmian. Czy chcecie zmiany klasowe w wersji streszczonej, czy tak jak były dotychczas? Demokratycznie wygrywa póki co opcja streszczona, ale jeżeli nie oddaliście głosu, to zapraszam do wzięcia udziału w tej ankiecie. No i możecie napisać o tym w sumie w komentarzu. Więc jeżeli chodzi o zmiany klasowe, to w streszczonej wersji Death Knight specjalizacji Blood otrzyma 5% buffy na single target oraz AoE, będąc w Hero Talentach Deathbringer. U Frosta przy wyborze również Hero Talentów Deathbringer będzie mocniejszy o 1,2% na singlu, a na AoE 1,3%. Jeżeli chodzi o Hero Talenty Riders of the Apocalypse, to tutaj pojawią się mocniejsze buffy, gdzie dla Frosta będzie 5% buff na AoE oraz na single target. Zmiany te powinny być nieco bardziej odczuwalne. Druidzi również otrzymają buffy, gdzie u Ferala pojawi się buff w wysokości od 2 do 3% na singlu, a na AoE będzie to od 4 do 5%. W specjalizacji Guardian i Hero Talentach Druid of the Claw będzie to niewielki buff wynoszący 0,5% na AoE oraz single target. Jeżeli chodzi o Restoration, to pojawi się 1% buff na oba typy walk, no czyli single i AoE, nie chcę się za bardzo powtarzać non-stop. Survival Hunterzy doczekają się niestety nerfów w obydwu Hero Talentach, czyli Pack Leader oraz Sentinel, gdzie wybierając Pack Leadera będziecie słabsi o 3% na singlu, a na AoE o 2,2. U Sentinela nie są to aż tak wielkie nerfy, bo oscylują one w granicach od 1,2% do 1,5%. Spore buffy natomiast otrzymają magowie. Fire Mage przy Hero Talentach Sunfury będzie o 7% silniejszy na single target, a przy Hero Talentach Frostfire odczujecie ogromną zmianę, ponieważ buff ten wyniesie ponad 22% na singlu. I to w sumie dobrze, bo Frostfire z tego co kojarzę był praktycznie niegrywalny. Jednak na AoE i tak pewnie dalej będzie się pikować Hero Talenty Spellslinger. U Frosta również pojawią się buffy do tych samych Hero Talentów, gdzie na singlu będzie to buff w wysokości 9%, a na AoE aż 11%. Windwalker Monkowie otrzymają buffy od 4 do 5% na single target, a na AoE od 6 do 7. Hero Talenty pod nazwą Conduit of the Celestial dalej będzie chyba mocniejszy na single target z opcjonalnym cleave'em do walk nie dłuższych niż 2 minuty. Jednak Shado-Pan powinien być nieco silniejszy na dłuższe potyczki. Tak przeczytałem to z tego opisu, co jest po boku. Paladyni specjalizacji Protection doczekają się nerfów, gdzie w przypadku Hero Talentów Templar będziecie słabsi o około 1% na singlu i 2% na AoE. Natomiast jeżeli chodzi o Hero Talenty Lightsmith, to tu odczujecie już nieco większy spadek wynoszący 5% na singlu oraz aż 10% na AoE. Będąc jeszcze przy świętych klasach, to Holy Priest otrzyma 3% buffa na AoE oraz single target. U Subtlety Rogue'a najlepszym wyborem Hero Talentów będzie teraz Deathstalker, gdzie na singlu będzie to 5% buff, a na AoE od 7 do 9%.
U szamanów pojawi się nieco więcej zmian, mianowicie w specjalizacji Elemental i Hero Talentach Farseer będziecie mocniejsi o 7% na singlu oraz AoE. Tak samo buffy dostaniecie w specjalizacji Restoration, jeżeli chodzi o damage. Niestety jednak jeżeli gracie Enhancement Shamanem, to otrzymacie nerfy w Hero Talentach Stormbringer oraz Totemic. W Totemiku będzie to 1% mniej na single target oraz AoE, a w Stormbringerze 4,5% na singlu i 5,5% na AoE. Na końcu zmian klasowych macie jeszcze taką grafikę z podsumowaniem, jakby komuś było łatwiej. Dajcie znać, czy tak było lepiej, czy jednak to szczegółowe omówienie jest lepsze. Jeżeli jednak chodzi o zmiany klasowe w kontencie PvP, to nie ma tutaj takiego streszczenia, więc jestem zmuszony opowiedzieć wam o nich z tymi standardowymi szczegółami. Blood Death Knight będzie zadawał o 35% więcej obrażeń z umiejętności Death Strike. W specjalizacji Unholy będziecie zadawać o 15% więcej obrażeń z Festering Wound, a Festermight będzie o 15% bardziej efektywny, czyli z 50% na 65%. Demon Hunterzy specjalizacji Havoc będą zadawać o 20% więcej z Immolation Aury oraz Felblade'a, a z Demon's Bite oraz Demon Bladesów o 18%. Restoration Druid w Hero Talentach Wildstalker będzie o 25% więcej leczył Symbiotic Blooms. Hunter specjalizacji Marksmanship otrzyma buffy do obrażeń z Aimed Shota oraz Rapid Fire w wysokości 15%, a w Hero Talentach Dark Ranger i umiejętność Black Arrow będzie o 12% mocniejsza. Podobnie jak w PvE, tak i w PvP magowie otrzymają mnóstwo buffów. W specjalizacji Arcane oraz Hero Talentów Sunfury będziecie zadawać o 20% więcej obrażeń ze wszystkich Arcane Phoenixów, Spellfire Spheres oraz Lingering Embers będzie buffować waszego spella o 2%, a nie o 1%, Arcanosphere będzie bił o 40% więcej, Arcane Missiles oraz Arcane Blast o 10%, a Arcane Barrage o 15%. Nieco mniej będziecie zadawać z Arcane Surge'a oraz Arcane Bombardment będzie zwiększał obrażenie z Arcane Barrage nie o 40%, a o 20%. W specjalizacji Fire oraz Hero Talentach Sunfury będziecie zadawać o 20% więcej obrażeń ze wszystkich Arcane Phoenixów. Spellfire Spheres oraz Lingering Embers będzie buffować wasze spele o 2%, a nie o 1%. Szansa na dodge'a u Windwalker Monka z umiejętności Dance of the Wind została zredukowana do 2% co stack z 10. U Retribution Paladyna talent Eye for an Eye, który powrócił w aktualnym patchu 11.05, będzie zadawał o 50% więcej obrażeń. Priest będzie zadawać o 40% więcej obrażeń z Mind Games, a w specjalizacji Holy leczenie z takich umiejętności jak Heal, Flash Heal oraz Power Word Life zostało zwiększone o 10%. Elemental Shaman będzie mocniejszy w potyczkach PvP, ponieważ Chain Lightning oraz Lightning Bolt będzie zadawać o 10% więcej damage'a, a Lava Burst o 15% więcej. Ale za to dodatkowy Lava Burst po użyciu Primordial Wave będzie zadawał o połowę mniej obrażeń. Earth Shock będzie bił o 15% mniej, bonusowy Haste ze Storm Elementala będzie o 50% mniej efektywny, a obrażenia z Lightning Rod po użyciu Charged Conduit będzie mocniejsze o drugie tyle. Restoration otrzyma proste buffy, 30% więcej obrażeń z Lava Bursta oraz Flame Shocka. Affliction Warlock dostanie buffa do Hero Talentów Hellcaller, gdzie Blackened Soul będzie zadawać o 15% więcej obrażeń, krytyczne obrażenia z Withera po użyciu Mark of Pair of Arn będzie o 25% większy, a nie 10% i Zevrim Resilience będzie o 60% bardziej efektywny w przypadku specjalizacji Affliction oraz dodatkowo Destruction. Na końcu zmian klasowych w PvP mamy Fury Warriora w Hero Talentach Mountain Thane, gdzie obrażenia z Lightning Strike'a zostały zwiększone o 50%. Jeżeli chodzi o nowości ogólne dotyczące gry, to Meta Achievement z dodatku Battle for Azeroth, który nagrodzi nas nowym mountem, nie pojawił się jeszcze na serwerach live, a już dostaje nerfy, gdzie po prostu trzeba będzie zrobić mniej czegoś, żeby zdobyć ten cały Meta Achievement i przy okazji zdobyć nowego mounta, jakim jest Gianni. Gianni, Jani, nie wiem, no jakoś tak się to czyta. Sandy Shalewing to mount, którego można było zdobyć w trakcie trwania eventów The Turbulent Timeways, kiedy zadebiutował w dodatku Dragonflight. Event ten wprowadził taką jakby serię timewalkowych eventów, gdzie po prostu co tydzień były timewalki na przykład z The Burning Crusade, potem z Wodka, Kataklizmu i tak dalej, i tak dalej. Wcześniej, żeby zdobyć tego mounta, trzeba było systematycznie robić timewalkowe dungeony przez 5 tygodni, no i dostawaliśmy wspomnianego przed chwilą mounta, który nie był możliwy do zdobycia, aż do teraz, ponieważ w patchu 11.07 Blizzard udostępnił nam tego mounta do zakupu u każdego timewalkowego vendora za 5000 sztuk waluty Time Warp Badge'y. Ostatnio został opublikowany wywiad z Ion Hazzikostas, gdzie został zapytany o powstanie World of Warcraft 2, tak, WoW 2.0, gdzie Ion odpowiedział, że teoretycznie gdzieś za bardzo długi czas faktycznie może zmierzą się z tym pytaniem na poważnie i rozważą powstanie drugiej części WoWa. Jednak na chwilę obecną nie biorą tej idei na celownik i w ogóle nie myślą o WoWie 2 tak na poważnie. Blizzard ma plan na WoWa przez kolejne dwa dodatki, czyli do końca sagi World Soul i nie wiemy, co będzie dalej. Jednak jestem pewien, że Blizzard już wie, co będzie się działo potem. Zresztą głupotą byłoby tworzenie teraz WoWa 2.0, skoro mamy Retail, Classic, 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 Hardcore, Season of Discovery, no i tu postawię kropkę. No ogólnie jest bardzo dużo już wersji WoWa i nie wiem, czy WoW 2.0 jest konieczny. W plikach patcha 11.07 dokopano się do nowych rzeczy kosmetycznych w motywie Earthenów. Między innymi są to takie plecaki, offhand w postaci kielicha, młotka i kufla, trzy nowe tabardy Dornogal, Stonebound oraz Gundargaz, no i na końcu mamy set kosmetyczny, który składa się z trzech przedmiotów: shouldery, peleryna oraz tabard. Oprócz tych rzeczy to dokopano się także do nowych broni, które pojawią się na nadchodzącej wyspie The Siren Isle. Będą to bronie w motywach Nag oraz Vrykuli, Fist Weapon, Dagger, One-Handed Mace'y, One-Handed Swordy, Two-Handed Swordy, tarcze, polearm, staffy, łuki oraz wand. Rzeczy w pirackim motywie również się odnajdą, lecz nie będą to bronie, a kosmetyki w postaci gearu. Czapki, koszule, paski, buty oraz aż 7 nowych setów kosmetycznych. Na sklepie Blizzarda pojawiło się parę nowych rzeczy, jakbyście byli nimi zainteresowani. Koszulka na 20-lecie gry, gdzie na plecach macie rozpisane daty premiery poszczególnych dodatków, koszulki z Warcrafta 1, 2 i 3, kubek oraz jakaś naklejka. Koszulki kosztują od 40 do 45 euro w zależności od rozmiaru, kubek 15, a naklejka 6. Bodajże w zeszłym tygodniu informowałem was o nowym Battle Pecie, jakim jest murlokowy Thrall. Jak się okazuje, jest on do zdobycia poprzez zakupienie worka z Blizzard Gear Store, gdzie dostaniecie worek, pluszaka w postaci tego murlokowego trala, no i kod do odblokowania go w grze. Haczyk jest taki, że liczba kodów na Battle Peta jest ograniczona do 750.
Więc w momencie, jak wrzucę ten film, to może on już być wyczerpany, ale jak bardzo wam się podoba, to spróbujcie szczęścia, żeby go upolować. Na samym końcu standardowo co nas czeka w nadchodzącym resecie, jednak chciałbym najpierw podziękować swoim wspierającym. Dzięki za support. Brawl PvP w tym tygodniu to Shadowban Showdown. Rozpocznie się weekly event na bonusowe Battle Pety. W tę niedzielę, czyli 1 grudnia, zakończy się event Pilgrim's Bounty. Otwarty zostanie Darkmoon Faire, który potrwa do 7 grudnia, no i pojawią się nowe rzeczy w trading poście. Jakie? Nie wiem. Powiedzą o tym dzień albo 2 dni przed nowym miesiącem. Trwa także timewalkowy event z podstawki World of Warcraft, gdzie możecie robić timewalkowe dungeony oraz rajdy Blackrock Depths z Vanilli. Będziecie mieli do odebrania questa na zrobienie 5 timewalkowych dungeonów, a po oddaniu questa dostaniecie Bronze Celebration tokeny, Time Warped Badge oraz skrzynkę, z której mogą wam polecieć różnego rodzaju przedmioty oraz kresty. Aktualnie trwają 20 urodziny World of Warcraft, gdzie z tej okazji na świecie Azeroth trwa event, a dokładniej w Tanaris. Po więcej informacji na temat tego eventu możecie znaleźć na moim kanale w tym oto filmie. Afiksami w tym tygodniu będą Xal'atath Bargain Voidbound, Tyrannical, Challenger's Peril oraz Fortified, a od 12 poziomu klucza afiks Xal'atath Bargain zostanie zamieniony na Xal'atath Guile. World Bossem w tym tygodniu będzie Kordak w krainie The Isle of Dorn. Pamiętajcie o nagrodach za listopadowy trading post, gdzie za zapełnienie połowy miesięcznego paska dostaniecie frakcyjne kresty na slot peleryny znane z Warcrafta 3, a za cały pasek otrzymacie dodatkowe Trader's Tender. No i nie zapomnijcie odebrać nagród z Great Vaulta. Discord, Twitch, Instagram oraz inne social media znajdziecie w opisie filmu. A teraz zostaw kciuka, suba i komentarz. Trzymajcie się, hej!